Zobaczymy, co to jest. Też miśnia.
Następna miśnia. I ta, a ta paterka w jakiej cenie?
Piękna.
Ta już pięćset. Zobaczcie, jest motyw ptasi, motyw owadzi.
Mhm.
Musimy się przyjrzeć. Zobaczcie.
Dokładnie, żeby wszystko było widoczne.
Delikatnie. To jest już ze złoceniami.
Mhm.
Miśnia. Następna. Ale ciekawy wzór cebulowy.
Super.
Jaki to, jaka cena tego talerza? sto siedemdziesiąt.
Okay.
Piękne rzeczy. Nie, no tutaj dzisiaj nas zaskoczył pan.
Przepa- przepadniemy na tym stoisku.
Coś wspaniałego, co tu się dzieje. Jaka cena? Ta, ta pięćset. Kochanie, co znalazłaś?
Miśnia.
Miśnia. U.
A stan idealny.
To sam początek stołu, już takie sztosy. A jakie ceny?
Mhm.
Tak akurat
Jaka cena?
dwieście osiemdziesiąt za trio.
Za trio.
Powiem wam, że to jest bardzo dobra cena.
Bardzo.